No i witam serdecznie.
Witam.
Dawid Crazy Załęcki i teraz tak, bardzo wielu ludzi, fachowców, z którymi rozmawiałem, twierdzi, że możesz być faworytem tego pojedynku.
Nie no, bez przesady, faworytem nie jestem i raczej nic na to nie wskazuje, żebym był, ale w pojedynku może być różnie, nie? Także K jeden na małe piaskówki może wszystko, nie? Się zdarzyć.
Przede wszystkim tak, masz nietypowy styl walki, ten styl jutro myślisz, że może mieć znaczenie?
Nie wiem, okaże się, nie? Nie wiem, ciężko mi to powiedzieć.
Mateusz generalnie ma doświadczenie w full kontakcie większe, tak? Czy to jest atut, czy to jest minus w walce K jeden, bo jesteś w stanie to ocenić.
Czy tu nie ma dużej różnicy tak naprawdę, bo co, dochodzą tak naprawdę tylko kolano i low kick i tyle. A cała...
Ale to są kluczowe techniki nie, niektórych.
No tak, niby tak, no ale cała reszta to jest prawie wszystko to samo, nie?
Jak przebiegły przygotowania teraz?
No co, tam przygotowania, no co trzy tygodnie miałem na przygotowania, bo trzy tygodnie temu się dowiedziałem tak samo ja jak i on o walce i no co, coś tam zmieniliśmy, coś tam przyspieszyliśmy, no i się okaże wszystko w sobotę.
Marek Marszal odpowiadał za przygotowania, czy, czy ten, nie pamiętam nazwiska poprzedniego trenera, z którym pracowaliście już do, do, do tego ostatniego momentu?
Znaczy, trenowałem u Marka w klubie, ale akurat yy, podopieczny Marka, jeden z podopiecznych, yy, kolega, także... No i jeszcze jeden taki drugi kolega brał udział w przygotowaniach, także...
Niektórzy oceniają, że Don Diego to jest yy, tak naprawdę starcie dobrego boksera i dobrego kickera. Ty dobrze kopiesz, on z kolei yy, bardzo dobrze yy, walczy, jeśli chodzi o, o, o boks. Co może mieć tutaj większe znaczenie w Formule K jeden i w trzech rundach po trzy minuty?
Znaczy ja myślę, że kopać on kopie bardzo dobrze, to nie ma co mu ujmować z kopnięć. Ja myślę, że on kopie lepiej ode mnie, jest bardziej wszechstronny. Tym bardziej, że full kontakt samo to pokazuje, że z full kontaktu głównie kopnięcia wychodzą, nie? A co będzie miał?
Ale powyżej pasa.
No ale to jest bardzo skuteczne, nie? Jest wątroba, jest głowa, także... A co, co będzie, jak będzie, to tak jak mówię, dopiero ring zweryfikuje, nie?
Bardziej się stresujesz swoją walką? Oczywiście w tym sportowym znaczeniu stresu, już nie mówię o stresie i obawie, czy bardziej e, pojedynkiem Denisa z Pawłem Tyborim?
Kurwa, Denisa pojedynkiem się chyba w ogóle nie stresuje. A swoim na razie jeszcze też nie, może jutro troszkę bardziej się będę stresował, a na razie nie. Na razie się stresuję tymi tutaj konferencjami, tymi pierdołami, nie?
Wiem, wiem, rozmawialiśmy o tym nie jeden raz, ale też ym, w jakiś sposób wchodzicie też, przechodzicie gdzieś do historii, bo e, ojciec i syn walczący na jednej gali to są rzadkie przypadki. W Polsce zdarzają się oczywiście, ale, ale są to rzadkie przypadki. To jest taka sytuacja e, wygodna dla ciebie, czy raczej wolałbyś, żeby były te walki osobno?
Akurat nie, nie, nie przeszkadza mi to. Ja wiem, że Denis sobie poradzi, także yy, myślę, że ta walka jego nie wyjdzie poza pierwszą rundę, także w pierwszej rundzie myślę, że skończy tą walkę, oczywiście na swoją korzyść. A co do mnie, no kurwa, może i nie będę miał czasu się stresować jego walką przez to, bo jak on walczył z Kubiszynem, pamiętam, też mieliśmy walczyć razem na jednej gali, po, później tą galę podzielili, zrobili tą trzy i pół, więc jak ja obserwowałem jego walkę, to tak mi serce waliło, że myślałem, że mi z klatki piersiowej wyskoczy, nie? A jednak jak będziemy walczyli na jednym, to myślę, że nie będę miał czasu na to pomyśleć, także, bo cała energia pewnie, cały stres zabierze mi moja walka, więc u niego już mam nadzieję, że nie będę miał stresu.
Ile wspólnych treningów, sparingów zrobiliście do tej walki? Czy w ogóle się nie spotykaliście na sali w trakcie tych przygotowań, tych trzech tygodni, o których wspomniałeś?
Nie, w ogóle my trenujemy teraz zupełnie w innych miejscach, no raz spotkaliśmy się na jednej sali, jeden trening, on w jednym rogu, ja w drugim rogu, także jedynie zerkaliśmy na siebie i tyle, a tak razem nie trenujemy, nie już?
Ale kontrolnie tam zawsze gdzieś pytania o formę syna. On pyta, jak tata się tam sprawuje?
Nie, nie, na razie nie, na razie nie.
Słuchaj, w takim razie tak, dobrej walki wam życzę. E, jeden z was zwycięży i oby nikomu się nic nie stało i oby to był naprawdę ciekawy pojedynek.
Okej, no nie dziękuję, ale powodzenie się przyda, wiadomo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki również.